Jeśli planujesz zagrać w omawianą dziś grę, musisz mieć trzy rzeczy. Cierpliwość, środki na uspokojenie i chusteczki na otarcie łez. Ta gra to niemały Dark Souls staroszkolnych platformówek. Gra, która znęca się nad graczem i wypluwa. I mimo nieprzemyślanych decyzji wciąż chcesz do niej wracać. Cześć, ja jestem Gramodrana, a oto Crash Twinsanity z 2004 roku. Po idealnym wejściu na nową generację naszego uroczego Jamraja, zrobione przez inne niż dotychczas studio, otrzymaliśmy kolejny kawałek kodu z rąk tych samych twórców. Nie jest to jednak kolejne odcinanie kuponów, a tym razem liniowa przygoda, w której nie mamy już do wyboru dowolnej planszy na mapie, które możemy kończyć po stokroć, a ciągłą historię i 16 poziomów przeplatanych mniej lub bardziej czerstwymi cutscenkami. Na uwagę zasługuje sama fabuła, która zmusza wroga naszego głównego protagonisty do współpracy, by pokonać kolejne batalie przeciwników. Tu jednak nie chcę zdradzać zbyt wiele, bo choć fabularnie to nie jest gra o tron, tak całość jak na tego typu grę jest całkiem zgrabnie wytłumaczona i uwarunkowuje kolejne poczynania. Kolejną rzeczą, która zdecydowanie się udała, to muzyka, zwłaszcza dla tych, dla których filmy z serii Pitch Perfect to całkiem ciekawy muzyczny pokaz. Tak, tutaj 98% to wokalne majstersztyki, które potrafią w jednej chwili wpaść do głowy, a innym razem chcemy wyrywać z tej samej głowy włosy, kiedy setny raz spadamy z platformy, a ktoś podśpiewuje sobie w arcyradosny sposób. I to nie jest tak, że ta muzyka sobie plumka gdzieś w oddali, to nieodłączny element od pierwszej chwili odpalenia tytułu. Z pewnością, gdyby nie ona, odbiór gry mógłby być trudniejszy. Bo niestety Crash nie jest bez wad. Poziom trudności dla wielu może być czymś nie do przeskoczenia, bowiem przebija wszystkie poprzednie części przygód jamrajowego eksperymentu. Tutaj nic nie wybacza błędów, a checkpoint nie gwarantuje, że po śmierci nie zaczniesz gry od początku poziomu. Ba, nie pominiesz nawet cutscenek, nie jesteś w stanie tego zrobić. Checkpointy są umieszczone w tak głupich miejscach, że jesteś zmuszony do oglądania tego samego dialogu po 20 razy i gdzie za pierwszym razem miałeś nawet ubaw z tego, co dzieje się na ekranie, tak już kolejne to irytacja niż faktyczna radość. To jednak nie wszystko. Nie ma możliwości cofania się do poprzednich poziomów, przynajmniej nie w formie szybkiego huba. Masz na wpół otwarty świat, gdzie możesz ponowić te poziomy, które masz w zasięgu ręki i jeśli z tego skorzystasz, nie możesz wrócić szybko do tegoż miejsca, choćby gdybyś wszedł w ten sam poziom przez pomyłkę. To istny absurd, kiedy musisz przechodzić jeszcze raz to samo, bo autosave na początku poziomu przyblokował twoje działania. To jedna z tych rzeczy, które potwornie denerwowały i pewnie gdyby nie przechodzenie z drugą połówką na zmianę całej gry, to zwyczajnie pad wylądowałby na ścianie. Najgorsze jednak jest to, że mimo tych wad, które zwyczajnie można było uniknąć, to dobra gra. Całkiem fajne poziomy jeżdżenie na szalonym naukowcu jak na desce snowboardowej, czy też sterowanie samym Cortexem lub jego siostrzenicą Niną.
Każdy poziom jest innym doświadczeniem, dający nam przeświadczenie, że póki nie zginiemy 400 razy, to nie nauczymy się poziomu. Przy czym całość serwowana jest w taki sposób, że ciężko odrzucić tę grę w kąt. Podsumowując, to nie jest gra, za którą dałbym się pokroić, bo jednak ma masę nieprzemyślanych decyzji. Nerwowo można dochodzić do siebie kilka dni po tych kilku wieczorach spędzonych z tytułem. A jednocześnie po skończeniu jej czujesz niedosyt i chętnie byś zaczął grę równie wymagającą od ciebie zaangażowania i kawałkiem kodu z tak świetną muzyką jak w tej odsłonie. To zwyczajny Crash, który nie jest tym klasycznym wyznacznikiem i dobrze, bo jest to doświadczenie zupełnie inne, choć niekoniecznie lepsze. Mówił dla was Gramodrana, cześć.